Mikrofonik podczepiony. Witajcie kochani. Dzisiaj jest czwartek, a ja w niedzielę po południu nagrywałem wam na poniedziałek rano materiał, mówiąc, że codziennie będzie relacja. Zobaczcie, jak łatwo jest rzucić słowa na wiatr. Przede wszystkim dzisiaj muszę ściąć z głowy tą kitkę. Mam już jej po prostu dosyć i naprawdę mam zamiar swoje życie odmienić. 7:30 rano. Nowe postanowienia, moi drodzy, są takie, że nie będę nagrywał dzień wcześniej materiału dla was, tylko właśnie będę wstawał wcześniej i tą godzinkę poświęcał na nagranie i przygotowanie dla was materiału. Co do tej borówki, którą pokazywałem wam w ostatnich odcinkach, to też będzie ciekawy temat, bo podobno jest rekordzistką pod względem owocowania. Nazwę odmiany wezmę z komentarza i podam w opisie dzisiejszego odcinka. No i słuchajcie, czyli tak, na życie w ogrodzie dzisiaj będzie o borówce materiał przygotowany, tu jest życiowy temat. Moi drodzy, dyscyplinę mierzy się na uncję, a gorycz i żal na tony. I zdaję sobie sprawę, że właśnie najważniejszą cechą, jaką trzeba sobie u siebie w życiu wyrobić, to jest ta cholerna dyscyplina. Jest najtrudniej. Tak naprawdę ten mały ułamek ludzi, którzy potrafią się zmobilizować i potrafią zrobić coś, czego im się nie chce, no tak naprawdę sprawia, że osiągają w życiu sukces. A co lepsze, moi drodzy, jeżeli się zrobi coś, czego się nie chce, to my automatycznie lepiej się czujemy i dostajemy w głowie taki wyrzut endorfin, no jeszcze lepszy niż podczas, moi drodzy, sportu. Ale jak to zrobić? No przecież ja już o tym nagrywałem, to mówiłem, a i tak wychodzi bryndza, dlatego trzeba po prostu ciężko nad tym pracować i sobie cały czas w głowie, moi drodzy, powtarzać, że będzie dobrze. I ta strefa komfortu, chowanie głowy w piasek też jest sprawą, którą trzeba, moi drodzy, tutaj rozwikłać, rozwiązać. No i też patrzcie, ostatni materiał, gdzie wspomniałem o tych szarpankach z życiem, faktycznie youtuber wrócił, kanał jest, no ale wyświetleń bardzo dużo i też właśnie ostatnio słyszałem, że jak się nagrywa tematy o youtuberach, to też najłatwiej o widzów. Tutaj, moi drodzy, najważniejszy cel to jest się ogarnąć i chciałbym, byśmy wspólnie właśnie poruszali te tematy, bo samemu jest mi po prostu źle, gdy okazuje się po pewnym czasie, że jestem niekonsekwentny. Dzisiaj też rozpocząłem dzień po przebudzeniu myślami, że będzie dobrze, będzie dobrze, coś dobrego się dzisiaj Piotrek spotka. No i zobaczymy, jak to będzie. Na pewno pierwszą robotą, jaką wykonuję dzisiaj, to materiał, moi drodzy, dla Was.
No, zobaczymy, czy o mnie zapomnieliście przez te kilka dni. I takie mam też wrażenie, że powiedziałem wszystko i nic. Dyscyplina. Jaki mam sposób, by dzisiaj wprowadzać tą technikę do życia, ten sposób, ten styl życia z dyscypliną, której nigdy nie miałem. Bardzo trudno, moi drodzy. Po prostu powtarzam sobie, że muszę zrobić to, czego mi się nie chce, bo wiem, że się później lepiej poczuję. Na razie jest tak. Jeżeli coś mi się w głowie pojawi ciekawego, przyjdzie do głowy, może tak, to na pewno wam o tym powiem. W każdym bądź razie zapraszam was dzisiaj wieczorem na życie w ogrodzie, bo stwierdziłem też, że nie będzie już więcej odcinków nagrywanych na siłę, na szybko, tylko przygotowanych. A tutaj mam nadzieję, o, może zrobię materiał dzisiaj z obcinania tej grzywy z tyłu, okropnej. Jutro będzie o 8, może 8:30, no punktualnie będzie ciężko o odcinek, ale jeżeli będę konsekwentny i będę wstawał rano, to może być 7:30. Do jutra, dzięki za, moi drodzy, subskrypcje, za apeczki, bardzo miło. No i chce mi się działać, chce mi się nagrywać dla was treści. Pozdrawiam. Franka Kimono.